Oj, warunki mamy słabe, bo tutaj jakieś remonty są, ale dzisiaj Palmy z Lubska biorą udział w charytatywnej akcji Szlachetna Paczka. Także staramy się też pomagać na tyle, ile możemy poza sezonem. Tak, żeby coś się działo, żeby po prostu być i w każdym momencie wspierać, nie tylko tak jak wspieramy palmiarzy i sympatyków roślin egzotycznych swoją wiedzą, ale staramy się, przynajmniej ja się staram wspierać wszystkie inicjatywy, które po prostu powodują, że jesteśmy w stanie pokazać, jakie mamy serce i jakimi jesteśmy ludźmi w tym momencie. Że filmik nie będzie zbyt długi i to wszystko będzie <laughs> pokazane w jednej minucie, może w półtorej minuty, ale wiedzcie, że warto, warto pomagać. Ach, nastąpił jeszcze ciąg dalszy, ale <laughs> taką informację otrzymałem tutaj od organizatorów, że na kilkunastotysięczne miasto, jakim jest Lubsko, skąd my jesteśmy, moja firma, to tylko ja się zdeklarowałem okazać wsparcie tej organizacji, a reszta niestety zapytań pozostała bez odpowiedzi. Tak więc <laughs> dużo dzisiaj pracy przede mną. Właśnie dojechaliśmy do pierwszej rodziny, która otrzyma tę szlachetną paczkę. Mamy całego busa spakowanego. W dniu dzisiejszym 25 rodzin jest do obsłużenia, że tak powiem.
Mam prośbę, czy
No, także sami widzicie, dzieje się, dzieje. Dużo pracy dzisiaj przed nami i jutro też działa.